Kończący się rok kalendarzowy 2025 jest to rok, w którym obchodziliśmy i jeszcze obchodzimy m.in. jubileusze 80-lecia szkół, które zawiązały się w roku szkolnym 1945-1946 na ziemi lubuskiej po zakończeniu II wojny światowej. I wspólnie z Lubuskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, Instytutem Historii Uniwersytetu Zielonogórskiego i Lubuskim Urzędem Wojewódzkim postanowiliśmy ten rok zakończyć, ten rok jubileuszy, choćby w edukacji, konferencją, która przybliży nam początki kształtowania się polskiej administracji, polskiego społeczeństwa na tych ziemiach po 1945 roku. Jest to ważne wydarzenie, jeżeli chodzi o nasz region, ukazujące, jak ci przed nami mieszkańcy, jaki wkład wnieśli w rozwój tych terenów i myślę, że program konferencji będzie zachętą do dalszych badań nad początkami polskiej administracji na ziemi lubuskiej, ale też i zachętą dla młodszych, aby wiedzieli, skąd pochodzą i że te ich ziemie mają już 8 dekad istnienia.
Pamiętajmy, że rok 45 to jest jakby nowa społeczność, odejście mieszkańców byłych niemieckich niemalże w 100%, obok tam drobnych, prawda, małych miejscowości w okolicach Babimostu, Pszczewa i przyjście zupełnie nowej społeczności. To jest chyba kluczowe, bo możemy tu mówić dużo o demografii, prawda, o różnych tych przemianach, o tym, że ten region dopiero w latach 60. odzyskał jakby swój potencjał ludnościowy w stosunku do lat 30. XX wieku, prawda, że Zielona Góra w latach 70. stała się 100-tysięcznym miastem i tak dalej, i tak dalej. Tu można dużo powiedzieć, ale myślę, że kluczowa jest właśnie ta przemiana, niemal 100-procentowa wymiana ludności na tym terenie, co pociągnęło za sobą bardzo wiele konsekwencji, takich i kulturowych, i mentalnych, i nawet bym powiedział też gospodarczych, bo ten region też jakby, w ogóle ziemie zachodnie Polski no, mają taką swoją bardzo szczególną specyfikę, a region lubuski jest też regionem bardzo specyficznym z uwagi na jego taką charakterystykę geograficzną, ludnościową i tak dalej.
Od 80 lat jesteśmy na tych ziemiach, więc chcemy o tym pomówić, przypomnieć, jakie były właśnie początki w aspekcie społeczeństwa, które tu przybyło i natknęło się na różne trudności, zresztą z asymilacją tej przestrzeni. W aspekcie służb konserwatorskich niedawno obchodziliśmy 70-lecie, bo w 1953 roku powołano Urząd Konserwatora Zabytków w Zielonej Górze i w kontekście również administracji publicznej. Będziemy mówić też o sztuce współczesnej. Tutaj pan Leszek Kania opowie o tym, co się działo też po wojnie. Więc chcemy, przechodząc od tej przeszłości, od tych początków na tej ziemi, w tym miejscu, chcemy powiedzieć również, co wartościowego wnieśliśmy my jako społeczeństwo w aspekcie kultury, szkolnictwa, społecznikostwa, bo będziemy też mówić o takich aktywnościach społecznych. One się przekładają i na ochronę, i opiekę nad zabytkami, ale również na inne płaszczyzny, które integrują nas tutaj.
Bardzo się cieszę, że ta konferencja odbywa się w Uniwersytecie Zielonogórskim i w tej konferencji aktywnie uczestniczą pracownicy naukowi Uniwersytetu Zielonogórskiego, Instytutu Historii, którzy od szeregu lat zajmują się problematyką tutaj środkowego Nadodrza ziemi lubuskiej i te 80 lat, które obchodzimy tutaj na terenach ziem zachodnich i północnych, myślę, że skłania do pewnych podsumowań również w zakresie ochrony zabytków, badań naukowych, jak i polskiej w ogóle administracji.
Ze mną profesor Czesław Osękowski, który otrzymał dzisiaj honorowe członkostwo Polskiego Towarzystwa Historycznego. Co to odznaczenie oznacza?
To jest wyróżnienie no, dla historyka, dla zawodowego historyka nie ma ważniejszego odznaczenia czy wyróżnienia niż to. Jest to moim zdaniem ocena dorobku naukowego, chyba w tym przypadku bardzo korzystna i świetna. Z tego powodu jestem bardzo zadowolony, a wręcz szczęśliwy. Ja zajmowałem się najnowszą historią Polski, ale głównie zajmowałem się pograniczem polsko-niemieckim po drugiej, czy w ogóle w XX i XXI roku i dziejami ziemi lubuskiej w różnych aspektach, w aspekcie społecznym, gospodarczym, politycznym, a więc można powiedzieć, że dzieje pogranicza polsko-niemieckiego.